Grudniową nocą, kiedy gwiazdy wesoło migocą, rodzi się Boża Dziecina, są przy niej Józef i Maryja.
To się nie działo w szpitalu, lecz w bardzo odległym kraju. A ta dziecina narodziła się w stajence, bo karczmarze rozkładali bezradnie ręce. Nie było dla niej miejsca w żadnej gospodzie, choć rodził się najważniejszy człowiek na narodzie.
I tak przyszła na świat dziecina, Panna Maryja porodziła syna.
Ach, martwię się, mój Józefie drogi, wszak dla królowej królów są zbyt niskie progi.
Nie bądź strapiona z tej przyczyny, oni nie poznali jeszcze tej dzieciny. Boska wola to sprawiła, jego i stajenka miła. A teraz tą dziecinkę małą, zaśpiewajmy to, co mu się stało.
Spójrzcie, moi bracia mili, co się rozbłysło w jednej chwili. Gwiazda na niebie się pojawiła, Panna Maryja dziecinę porodziła.
Wyszła wędką, leży siołkę, Jezusa Matu.
We śnie pogrążony jest cały świat, śpi ojciec, matka, siostra i brat, a tu dzieją się cuda, może i nam zdarzyć się uda.
By zobaczyć tę dziecinę, a wraz z nią świętą rodzinę, do Jezuska coś leży na sianie, z całego świata będzie na spotkanie.
Trzeba rozgłosić wszystkim wesołą nowinę. Niechaj idą zobaczyć panienkę dziecinę. Wszak narodzi się Bóg, Król nad królami. Obudźmy pastuszków, niechaj idą z nami.
Wstawajcie, moi bracia mili, byśmy do stajenki na czas zdążyli. Aniołowie przekazali nam pastuszkom ubogim, że Boża dziecina na swoje progi.
Zabierzmy ze sobą owieczki i kózki, niechaj ogrzeją Jezusowi nóżki.
Osiołku wzeszła gwiazda, ciątku śpi na sianie. Biegnij na powitanie.
Tylko cichutko zarycz, mały osiołku sianie.
I na cóż tyle gwaru? Ryczeć nie mam zamiaru. Przycupę sobie w kątku, pokłonię się dzieciątku.
Będzie smutno, owieczka sadzona.
Ponieś mnie, pastuszku, na ramionach do stajenki daleka droga.
Starła się już kopytka nieboga.
Nie ociągaj się, mój miły, nie zwlekaj, bo dzieciątko i na mnie czeka. Chodź, owieczko, nie martw się już dłużej, w tej podróży chętnie ci usłużę.
Gwiazda świeci coraz jaśniej, trzej królowie idą właśnie. Dla dziecięcia mamy oto mirrę, kadzidło i złoto. Mówcie, pastuszkowie mili, czyście drogi nie zmylili. Ani trochę, ani trochę, gwiazda nam wskazuje drogę.
Więc ruszajmy w ślad za nimi.
Do stajenki, bracia, śpieszmy się do stajenki, do małego Jezuska, Józefa i Najświętszej Panienki.
Obudzili nas śliczni aniołowie w nocy, mówiąc nam, że stało się, co rzekli prorocy. Narodziło się Boże Dziecię w stajence i w chłodzie, choć za jakiś czas będzie Panem w każdym narodzie. Przychodzimy do was, choć sami wiele nie mamy, przynosimy dary, które tu składamy. Mamy mleko kozioł i w rękach duryczek, by się choć trochę ogrzał ten malutki człowieczek.
Dla Ciebie, mały Jezu, koszyk jabłuszek przynoszę, kłaniam się grzecznie i o błogosławieństwo Cię proszę.
Przyjmij od nas, Panie Jezu, co najdroższego mamy, składamy Ci w darze nasze serca, bo Cię bardzo kochamy.
W świętych księgach było zapisane, że narodzi się dziecię, które choć bardzo małe, jest najpotężniejsze na świecie.
Za to śpiewamy ze wschodu dalekiego przywitać Jezusa Pana naszego.
Gwiazda nas tu przyprowadziła i błądzić nam nie pozwoliła. Przybywamy zatem się kłaniamy, wraz z Jezuskiem, Marią i Józefem witamy.
Tobie, maleńki Jezu, ofiaruję oto szlachetny kamień i złoto, bo choć droga była długa, spieszyłem do Ciebie z ochotą.
Przyjmujemy Cię Pana Kredytu, mały Jezu, w darze bogatego stanie kłaniam się Herodesu.
Do tej stajenki ubogiej nie brakuje wszystkiego, smirnę dziś przynosimy, drogi Jezu, dary z kraju dalekiego.
Radość wprost nieopisana me serce przepełnia, bo się przepowiednia w jednej chwili spełnia. Przychodzą do tej dzieciny, choć zrodzona w stajence, pastuszkowie i królowi niosąc dary swe w podzięce. Aniołowie mu pięknie zaśpiewali, teraz cała ziemia Jezuska już chwali.
Mówiłem ci, moja miła, żeś niepotrzebnie się martwiła. Od teraz Boże Narodzenie będą wspominać co roku. Usiądą wspólnie przy stole, zwolnią nieco kroku, spędzą ten czas ze swoją rodziną i żeby było miło. Na pamiątkę tego, co się w tej ubogiej stajence zdarzyło.
Staliśmy przed wami bardzo zrabowani, ale teraz pomartwimy się ani, ani, bo to było przedstawienie, a my byliśmy aktorami na scenie.
Pięknie wam już dziękujemy, lecz zanim stąd odejdziemy, prosimy o oklaski, czyli o brawa, bo to dla nas bardzo poważna sprawa.